Chcesz taką półeczkę zrobić sobie, żonie, dziewczynie, to lecimy. A żeby zrobić sobie taką półeczkę, to będziesz potrzebował 8 takich listeweczek zaciętych 45. Tutaj długość 50 cm. Z tego musisz zrobić sobie 4 takie ramki jak do obrazu. Do tego 3 deseczki 10 cm, 2,5 cm grubości, około 70 cm długości. I teraz składamy to. I masz zrobione takie dwie ramy 50 na 50. Teraz można je sobie pomalować w jakiś kolor, a później zająć się półkami. I trzy półeczki mamy gotowe. Bierzemy się za skręcenie naszej całej półki. Bierzemy naszą kwadratową ramkę, obkręcamy w rąb, środkową ustawiamy sobie na środku łączenia. Tutaj ustawiamy sobie wymiar, żeby był taki sam. Tu między półeczkami możemy sobie dać równe dystansiki, u mnie to jest 20 cm. I skręcamy. To jest tył półki. I dobra, jedną stronę mamy skręconą. Obkręcamy to sobie. Przykładamy nasz drugi kwadrat w kształcie rombu. Robimy te same ustawienia, środek. Organoleptycznie sprawdzamy ustawienie. Jest, możemy to sobie na różne sposoby. Ja tu nie będę kombinował. Na wkręty to poprzykręcam, później ładnie czymś zaczupuję i będzie pięknie. I w ten oto sposób mamy półeczkę gotową. Łatwa do zrobienia, zacnie wygląda. Teraz już pójdzie tylko montaż na ścianę. Tu z tyłu można wybrać jakieś po prostu łezki, żeby ładnie to sobie na ścianie powiesić. Prosta, łatwa do zrobienia. Daj znać w komentarzu, co myślisz o tej półeczce. Kawkę można postawić. Link w bio. Z mojej strony to tyle. Zaobserwuj po więcej. Pozdro.